O ty Warmio moja, najdroższa ojczyzno, tyś mi kołysanki jak matka śpiewała, uczyła czcić głowy okryte siwizną, świętą wiarę ojców, mowę zachowała. Warmio, ja cię kocham nade wszystko w świecie, bom twoją jest córą, bom warmińskie dziecię.
Czytaj sercem, co zostało napisane z miłości do ziemi ojczystej, Warmii. Tymi słowami Maria Ziętara-Malewska zwróciła się do przyszłych pokoleń, by pielęgnowały lokalną tożsamość zapisaną przez Warmiaków, dla których ta kraina była nieustannym źródłem inspiracji. Takich ludzi jak Malewska, którzy kochają Warmię i czują jej poezję, jest na szczęście wielu. Dlatego postanowili zrealizować dedykowany autorce projekt Śladami Marii Zientary-Malewskiej.
Projekt rozrastał się z tygodnia na tydzień, bo zaczęliśmy go robić najpierw jako Stowarzyszenie Szlak Świętej Warmii z powiatem olsztyńskim, potem dołączył Dom Warmiński, potem Fundacja Prymus, potem Gmina Dywity, Miasto Olsztyn, potem Dom Gazety Olsztyńskiej, Biblioteka Publiczna w Olsztynie. Okazało się, że każdy lubi Marię Zientarę-Malewską, każdy ma jakieś zasoby, zbiory, którymi może się pochwalić. No i przede wszystkim historia tej wyjątkowej kobiety, która nie miała łatwego życia, zresztą żyła w trudnych czasach, a jednak tak bardzo kochała to miejsce, swoje miejsce na ziemi, Warmię, Brąswałd. Bardzo wspierała kobiety ze środowisk wiejskich, z tego środowiska sama pochodziła. Była taką siłaczką. Dzisiaj w XXI wieku może nam się wydawać to zupełnie normalne, ale proszę mi wierzyć, kiedy tutaj na tych ziemiach warmińskich po II wojnie światowej wszystko się zmieniało, niełatwo było mówić o sobie warmianka, niełatwo było podkreślać właśnie tę warmińskość. Tym bardziej opowiadania o Marii Ziętarze-Malewskiej są bardzo wzruszające i bardzo ważne dla nas, bo przypominamy o tej wyjątkowej poetesie świętej Warmii, o tym, co robiła, jaka była i jak bardzo kochała warmińską przyrodę.
Pisała tą piękną poezję, łapiącą za serce i tak naprawdę niełatwą, niełatwą dla odbiorcy, ponieważ wzrusza, wzbudza wiele emocji i to jest najpiękniejsze. Powinniśmy z tego czerpać właśnie w tych niespokojnych czasach.
Maria Ziętara-Malewska to Warmia, to warmiaczka, to osoba walcząca o prawa Polaków na Warmii. Niewątpliwie wielka postać dla ziemi warmińskiej. A ponieważ jesteśmy inicjatorem Szlaku Świętej Warmii, w której są w tej chwili 34 samorządy warmińskie, to ta postać Ziętary Malewskiej dla nas jest szczególna. Ale też musimy pamiętać, że O Warmio moja miła to słowa Marii Ziętary-Malewskiej, które są w hymnie warmińskim i I to dla nas jest też szczególne, że my jako tutaj potomkowie już urodzeni na Warmii, tak, bo ja się czuję warmiakiem urodzonym na tej ziemi, jesteśmy spadkobiercami też twórczości Marii Zientary-Malewskiej, ale też postawy Marii Zientary-Malewskiej. W związku z tym dla naszego samorządu, jak również dla samorządów Szlaku Świętej Warmii i dla całej Warmii jest to wielka postać.
Nieprzypadkowo w 2024 roku tak wiele mówi się o Marii Zientarze-Malewskiej, jej życiu i twórczości. Jest to bowiem rok jubileuszowy, 130. rocznica jej urodzin i 40. rocznica jej śmierci. Podsumowanie projektu Śladami Marii Zientary-Malewskiej nieprzypadkowo odbyło się 15 listopada w Izbie Pamięci Marii Zientary-Malewskiej.
Maria Zientara-Malewska tutaj żyła, urodziła się dokładnie w tej miejscowości w Brąswałdzie. Tutaj był jej dom rodzinny, tu chodziła do szkoły. Stąd ten projekt, to wydarzenie no, ma dla nas głębokie znaczenie związane z Warmią, z tym miejscem, w którym ona żyła, gdzie my żyjemy, a wiemy z jej twórczości, jak bardzo kochała Warmię.
Podczas podsumowania projektu odbyła się prezentacja książki o Marii Zientarze-Malewskiej Kazimierza Kisielewa, filmu Śladami Marii Zientary-Malewskiej Jolanty Wiszniewskiej i Piotra Pacewicza, podcastu Ewy Zdrojkowskiej Śladami Warmianki oraz wystawy Archiwum Państwowego poświęconej słynnej pisarce.